Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. No jestem przy następnej rodzinie, gdzie będę czynił miodobranie, układał gniazdo na zimę i leczył na warozę cukrem pudrem. O, no bardzo ciężki odpust. No i teraz letko muszę im tu puści-, puściłem troszkę dymu, dym z wierzby, z miękkiego drzewa, żeby miał niższą temperaturę. No i teraz będę szukał pustych plastrów, żeby po prostu ująć pszczołom na zimę, zmniejszyć gniazdo. Zobaczymy, z jakim skutkiem, z jakim powodzeniem. Bardzo dobrze mi się tu udało z tym plastrem. O kurwa, to mi wpadło tu, no bo nie ma nic na nim. Jest to prawda, troszkę czerwiu, ale to taką ilość to można wyjąć, zobaczyć, ile warrozy w tym siedzi dla profilaktyki. Czy będzie, czy nie będzie. No i teraz wchodzę w następną ramkę. Co tu słychać na niej? Ramka czysta, bez niczego. No i bardzo dobrze. Prostsza robota. A moje zadanie w tej chwili jest tylko dojście do pierwszego czerwiu otwartego, żeby potwierdzić, że pszczoły mają materiał na założenie mateczników. No taką ramkę to można zostawić tu z tyłu za zatworem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O kurde, a to ta ramka następna. Jeszcze tą ramkę zobaczę. No po prostu trzeba... O, widzicie? Jeszcze lepiej się złożyło. Widzicie nowe czerwy, plastry.
Także chyba w miarę udowodniłem to, że pszczoły głodne nie będą robić plastrów. No chyba że kto ma dobre zbiory, no to będą zasuwać. Jak ja dawniej zaczął pszczoły chować, to nawet w październiku plastry odrobiały. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze, osiem. No i to wszystko ładnie tu wyszło. No i cholera, muszę sobie korpus przy, przyłożyć miodem, bo mi przyłożył, żeby nie podniecać rabunków. No i widzimy, widzimy tu plaster nowy, prawie nietknięty. Co tu będziemy kryć? Moje Kaukazy takie plastry olewają. O kurde. Ramki zlepione, ani nie ruszyć. Masakra. No i coś tu jest z tego miodu, ale raczej w korpusie górnym coś tego miodu powinien być. Miodni, no bo miał ciężar. Miodnia miała ciężar. No i teraz muszę ramki wypodważać, żeby tego nie wyrozrywać. Bardzo zlepione. Nie są zasklepione, ale w miarę ramki wypełnione. Gdybym chciał, żeby te ramki Gdyby zasklepione, to by musiał czekać do następnego sezonu. Z tym loczkiem. A jakby to było fajnie, gdyby człowiek mógł to oczepywać rękami. To dużo szybciej te czynności przebiegały. A i tu ramka rozwalona. No niestety mam w pracowni gwoździe i zbijam te ramki, zbijam ramki, korpusy, które są uszkodzone na bieżąco. No i teraz higieniczne plastry idą, proszę Państwa. Widzicie? Ile są wart? Dobrze. Teraz muszę to omieść. Tu chodzi o to, żeby te pszczoły wrzucić pod pręgierz cylindru. I teraz omieść jeszcze.
I teraz, drodzy Państwo, no i będą mieć z tego cukru pudru troszkę jedzenia. Nie będą mi przymierać głodem. No i pomału to wyczyszczę. Tylko że nie wiadomo, czy na końcu nie będę musiał dna czyścić z antyzbrylacza. No to się okaże, jak to wypadnie. Od razu wszystkiego nie jestem w stanie przewidzieć, jakie to będą skutki, jakie konsekwencje. W miarę to przykrywam, ile tyle. Ul stoi w cieniu, tu nie jest zbytnio yy, ocieplony. A i tu, tu, tu. I to wszystko pozbierać. Tak tylko, żeby tu nie doszło na tej scenie do rabunków. O Boże, o jest ciężar. Jest ciężar bardzo duży. I teraz, drodzy Państwo, będzie przekładanie tych ramek z miodem. I nie tylko. Na sam przód pójdzie ta węza. O. A teraz lecimy z ramkami. I tak, proszę Państwa, się kończy robotę przy tym ulu. Jest trochę. Człowiek się musi powyginać, aby to sprawnie, szybko zrobić. Póki jeszcze dziewczyny nie tańczą. Jeszcze się nie rabują. O kurde. No i proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie... A, jeszcze ten zestaw cały jak wygląda. I tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.